Zagadniemy mojego kolegę Darka. Gdzie to idzie? A tu nie wolno, proszę pana, chodzić.
Siemka.
<laughs> Co tam, Daro?
Kurde, ale rowerek, ty.
Eee,
No widzę, że normalnie profesor... Co to jest kamera?
zwykły dziad. Zwykły dziad. Nie, torba, kurwa. Co tam?
Kurwa, tu, tu widzę normalnie medialny gościu.
Proszę cię, jestem sławnym youtuberem. To już nie są żarty.
Aha, no sorry, sorry.
<laughs>
Sorry, jak tam jedzie dzisiaj?
A jadę na Słowację z powrotem, ale patrz, jakie chmury się kuźwa robią.
Nie wiesz co, patrzyłem no przynajmniej tam, gdzie patrzę na ten I C M pro, prognozę i nie pada, nie pada nic, nie?
Nie ma deszczu, nie?
Dlatego, ale wiesz, fajna pogoda, no nie wiem jak na rower, ale do biegania, mocne słońce, nie jest duszno, troszkę powietrze.
Ale fajnie ciepło jest, kurde. Ile dziś kilosów?
A to tak. Tak, jak ja tu dwudziesty biegam.
trzydzieści pięć.
Tak, nie no, biegam, biegam dwudziestki i to muszę się rozpędzić.
<laughs> trzydzieści pięć.
Biegam, ale wiesz, że kurde, teraz jak się zaczyna robota, no to znowu wieczory, wiesz, nie, masakra, kurde.
No, nie ma. No, niestety.
Fajnie było, słuchaj, do południa powalczyć sobie. Ja uwielbiam, wiesz, tak biegać rano, nie?
Hej.
Rano, albo wiesz, przynajmniej tak gdzieś godzina dziewiąta, co chce.
A, teraz też fajnie.
Co?
Dobra, teraz też fajnie. Dobra, Daro. Trzymaj się.
No i wrzucaj te wszystkie filmy rozbierane.
Wszystkiego dobrego. Tak, tak. E, pod mostem czysto. Myślałem, że będzie syf, ale jest pięknie posprzątane. Proszę Państwa, tak sięgam pamięcią i chyba w tym roku ani razu od A do Z nie jechałem do Trsteny i z powrotem. Nie przypominam sobie. Zawsze coś tam ucinałem, skręcałem. Dlatego dzisiaj jadę sobie do Trsteny i z powrotem ścieżką rowerową. Pogoda jest fajna, jest chyba osiemnaście stopni, a nie, dziewiętnaście mi Wahoo pokazuje.
Yy, ale jest przyjemnie. Mam nadzieję, że nie będzie padać, jest pochmurzone, słońca nie ma. Ale z tego, co słyszeliście, sprawdzone pogody nie tylko przeze mnie. No i mam nadzieję, że suchy przejazd. To jest, Trstena to jest siedemdziesiąt kilometrów. Jakiś tam stówka czy chyba dwie w pionie, nawet chyba nie wiem, czy tyle będzie. Także przyjemna jazda i widzimy się i słyszymy na trasie. Są kierowcy S K, dokładnie, którzy yy, przepuszczają takich amatorów jak ja. Także fajnie. E, będziemy grzybki zbierać jakieś tutaj. Pan ma miejsce. Miejscowy rider, ale mówię o tym po prawej, co przez Rogoźnik jechał. A jak będę wracał, to zauważyłem, że jest tablica Historia Rogoźnika. Coś tam poczytam i się z wami podzielę. No, na bia, na biabie, na bajaj, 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 na Babiej Górze chyba dzisiaj widoków za bardzo nie będzie. Fajnie tak jechać. No ale ja wiem, czy w takiej temperaturze dziecko, które się nie rusza, siedzi w takiej przyczepce, to ma fajnie. No wiadomo, że nie, nie, nie forsuje tutaj jazdy przy czterdziestu dwóch stopniach, no ale troszkę może zimno.
Temperatura nadal siedemnaście stopni, choć w pewnym momencie było szesnaście. I tak sobie myślę, no jak spadnie na piętnaście, no to się troszkę wkurzę, bo piętnaście to jest taka graniczna temperatura, gdzie no ja nie lubię jeździć. Zbliżam się do miejscowości Podczerwone, jeszcze kawałek mam, a póki co zerknijcie sobie na Tatry, których nie ma. O, sakwiarze jeszcze jeżdżą. Okej, okej. Nic twoim kurom nie zrobię, gościu. Kuźwa raki. No. A, jaka pani narciarka? Rolkarka? Wrotkarka? Musicie uważać, bo maszyny rolnicze, ciągniki mogą jeździć po tych ścieżkach tutaj do pola. Chociaż może nie tyle po ścieżce, co przejeżdżać przez, przez ścieżkę. Pardon. Pardon. No, nieźle sprzętem objuczeni. No, ja już jestem na Słowacji. No, ale jakiejś euforii po mnie się nie spodziewajcie, bo co? No, bo jest zimno. I tak sobie myślę, że od dziś już zabieram ochraniacze na buty. Mam takie letnie. Oczywiście China i kamizelkę. Nie ma to tamto.
<laughs> Widzieliście młodego? Jaki zafascynowany. Ale ja bym też poszedł w kimkę, jakby mnie ktoś tak woził. Czyżby nad Babią się przejaśniało? O nie, to tu jest Babia. Ojej, ojej. Sorry, pomyliłem góry. Uwielbiam tędy jechać. Raz, że w dół, a dwa, no to jest następne miejsce po tych, które już kiedyś wam wymieniłem, a których już nie sposób spamiętać. Mam nadzieję, że mnie nie dosrają te ptaszki. Bo ptaszki to tak lubią kupy na rowerzystów puścić. Kurwa, nie wiem, w którą stronę patrzył. Patrzył w ogóle na mnie. Te mostki są fajne, tylko strasznie telepie na tych mostkach. E! Kurś. E, Boże, Boże, Boże. Krócy dziad. Wykopki już są. Patrzcie się, jakie grule. Na Osturnię trzeba jechać. O! No to mam cel następnej wycieczki. Bo jak to na Osturni nie być, kiedy są wykopki?
O, wszystkie klucze są. U nas to by w trzy sekundy rozkradli. Słuchajcie, no nie będę uskuteczniał tutaj postoju. Rzeka Orawica. Mostek zrobiony. No jadę z powrotem. Napis jak w Hollywood tam. Trstena, bardzo piękny. trzydzieści sześć kilometrów. sto sześćdziesiąt w pionie. E, trochę jest. E, młody będzie reperował. Nie może być. Patrzy się, bar pusty. To jest skandal. Nie ma nikogo. <laughs> Młody, młody dalej uskutecznia dżemkę. Dobry jest. Rzadko kiedy, ale jednak dziś mam do czynienia z wiatrem, który wieje nie od strony Orawy, tylko od Pienin. Dlatego tak fajnie mi się jechało w stronę Słowacji, a teraz tutaj w dół owszem też mi się jedzie fajnie, ale czuję opór powietrza. Ja już jestem w Polsce. No i zbliżam się do miejscowości Podczerwone i mam nadzieję, że z tej chmurki nie będzie deszczu. Tu też są śliwki, ale podejrzewam, będą kwaśne. Nie mam ochoty na kwaśne, dlatego rezygnuję. Dzieciaczki, dzieciaczki niezadowolone, jak jest zimno. No bo co to za przyjemność?
Ja stary i ledwo jadę. Od następnego, od następnej jazdy nogawki, ochraniacze na buty i kamizelka, bądź nawet kurtka. I nie ma, że boli. No moi drodzy, piętnaście stopni. To już jest skandal, żeby we wakacje było tak zimno. Jeszcze ta chmura taka wielgachna. Krucyciot, widzieliście, ile mamy mieli grzybów? Jasny gwint. I tutaj, w takim małym lasku, siedemdziesiąt dwa kilometry. Tyle ma ta droga. trzysta sześćdziesiąt w pionie. No i dwie godziny i czterdzieści trzy minuty. Chciało mi się bardzo tędy jechać na spokojnie. Jak sami widzicie, trasa jest bardzo przyjemna, polecam. A póki co żegnam się z Wami w tym ostatnim dniu wakacji. No i cóż, od jutra wrzesień. Mam nadzieję ciepły. Czytałem prognozę, że ma być wyjątkowo suchy. Nie wiem, czy to dobrze dla rolników, dla nas, ale cóż poradzić. Ja na to wpływu nie mam. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego i póki co z Górskim. Hej!